Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami. Witajcie w Holokronie. Dzisiaj przedstawię Wam kilka ciekawych artefaktów Jedi, które uważam za warte bliższego poznania. Być może zachęci Was to do odkrywania legend, gdyż przedmioty te dotyczyć będą większości dawnego kanonu. Zapraszam. Artefakty Jedi, zwane też skarbami, były bezcennymi przedmiotami mającymi ogromne znaczenie dla użytkowników jasnej strony mocy. Większość tych legendarnych obiektów miało silne powiązanie z mocą i były one nieocenione dla każdego, kto potrafił z nich korzystać. Zbiory artefaktów obejmują nie tylko holokrony, ale także starożytne miecze świetlne, szaty mistrzów czy amulety oraz zwoje i księgi. Poznajmy lepiej kilka z nich. Pas mistrza Bodo Basa. Przy ciele tego zacnego mistrza znaleziono jego pas, który stał się przedmiotem przekazywanym przez kolejne pokolenia członków zakonu Jedi. Ostatnim z rycerzy, który nosił ten przedmiot, był mistrz Aska Boda, który również sprawował pieczę nad holokronem Bodo Basa. Mistrz Boda został swego czasu pojmany przez Imperium i stracony przez Palpatina. Wtedy też starożytny pas zaginął. Lata później, po bitwie o Yavin, pas ponownie ujrzał światło dzienne i był dalej przekazywany przez rycerzy Jedi, dając im dodatkowe zdolności bojowe podczas walki. Kostka Chugondar. Ten tajemniczy sześcian pozwalał właścicielowi używać transmogryfikacji. Został wykonany przez mistrza Jedi Chugondara tysiące lat przed wojnami klonów. Co ciekawe, przedmiot ten jednak działał tylko z przedmiotami o określonej aurze w mocy. Przedmioty te natomiast można było znaleźć jedynie na powierzchni planety Mustafar, będące porozrzucane tam za sprawą erupcji wulkanów. Opaska Saresza to opaska należąca do rycerza Jedi imieniem Gunhan Saresh. Opaska ta wzmacniała umiejętności noszącego w działaniach mocy. Swojego czasu przedmiot ten zaginął, gdy Saresh został pożarty przez Terentaka. Potem jednak opaska odnalazła się i nosił ją między innymi Revan podczas poszukiwań Gwiezdnej Kuźni. Kilka lat później niejaka Mitra Surik również była w posiadaniu tego artefaktu i używała go podczas pierwszej czystki Jedi. Oczy Lakasa to dość nietypowy przedmiot w tym zestawieniu. Była to lornetka elektryczna stworzona przez deworańskiego Jedi Lakasa Trilla. Artefakt był nasycony mocą. Pozwalał właścicielowi na dostrzeganie istot ukrytych za pomocą kamuflażu mocy. Sam przedmiot owiany był legendami i po dziś dzień znajduje się on podobno gdzieś w domku myśliwskim w Górach Błękitnych na Devaronie.
Uzdrawiające kryształy ognia były jednym z największych skarbów zakonu Jedi. Kamienie trzymane były pod ścisłą ochroną w jednej z komnat medytacyjnych w świątyni na Coruscant, strzeżone przez uzdrowicieli głęboko w salach uzdrawiania. Wieczne ognie, zdające się płonąć we wnętrzu każdego z kryształów, były w stanie uleczyć osoby będące na krawędzi śmierci. Kamienie swojego czasu zostały skradzione przez mrocznego Jedi Xanatosa, jednak odzyskał je potem Qui-Gon Jinn. Podczas wielkiej czystki Jedi starożytne kamienie przepadły i słuch o nich zaginął. Pułapka Padawana to nie tyle co artefakt, a raczej przyrząd do ćwiczeń w mocy. To zestaw prostych w budowie, ale skomplikowanych w rozwiązaniu zagadek manualno-logicznych, które należy wykonywać za pomocą telekinezy. Ćwiczył na nich mistrz Kirak Infila podczas swojego wygnania na księżycu Aldolim. Przedmioty te najpewniej uległy zniszczeniu wraz z jego domostwem po tym, jak zjawił się tam Lord Vader. Kij mistrza Vodo Siosk Basa to dla zwykłego mieszkańca galaktyki po prostu kawałek drewnianego kija. Jednakże w rękach mistrza zapewniał nie tylko wsparcie dla starego ciała, ale i efektywną obronę. Kostur, dzięki połączeniu w mocy ze swoim mistrzem, był w jego rękach śmiertelną bronią, zastępując mu nawet miecz świetlny. Swojego czasu kostur został złamany podczas treningu z Exar Kunem. Mistrz naprawił potem swój oręż, ale przestał go używać. Lata później, gdy Exar Kun stał się mrocznym lordem Sith, kostur został użyty ponownie przez krewackiego Jedi, który stanął do pojedynku z Sithem. Exar ponownie, tym razem bezpowrotnie, roztrzaskał oręż dawnego mistrza. Należy tu jednak pamiętać, że choć broń ta zdawała się być zwykłym kawałkiem drewna, mistrz Bas przelał w nią moc na tyle potężną, że broń stawiała opór mieczom świetlnym i pozwalała na specjalne kinetyczne ataki wobec wroga. Wisiorek krzyżowca to póki co dość tajemniczy, ale kanoniczny artefakt. Wisiorek zawierał fragment kryształu Kyber z miecza świetlnego Sithów o kolorze czerwonym. Ostatecznie znalazł się w rękach mistrza Luke'a Skywalkera, który żył w odosobnieniu na Anto. Jakie miał właściwości i znaczenie dla Skywalkera, tego jeszcze nie wiemy. Kamienie Muntur były legendarnym zestawem siedmiu kamieni, których używano podczas trenowania przyszłych Jedi. Pełniły funkcję nie tylko w ćwiczeniach telekinezy, ale i podczas medytacji. Zgodnie z legendą mistrz Jedi Firlin Sni podniósł kiedyś wszystkie siedem kamieni wysoko nad głowę, używając tylko mocy i sprawił, że wirowały po niebie w pokazie telekinezy. Bez względu na to, czy legenda była prawdziwa, kamienie były trzymane w komnacie Kuddaka w świątyni Jedi. Tutaj Jedi mogli sprawdzić swoje zdolności telekinetyczne, sprawdzając, ile kamieni mogą podnieść jednocześnie. Każdy kamień ważył co najmniej tonę, a najcięższy kamień ważył ponad pięć ton.
Rozmiar i waga niby nie miały tutaj znaczenia, a jednak mistrz Yoda po przekroczeniu siedmiuset lat był w stanie podnieść pięć z siedmiu kamieni. Mistrz Firlin Snee zostaje po dziś dzień jedynym Jedi, który był w stanie podnieść cały komplet. Na koniec mamy jeszcze rękawice Herdera skonstruowane przez mistrza Jedi Nida Keima. Nasycone mocą, rękawice umożliwiały wrażliwym na moc istotom posługiwanie się telekinezą, nawet jeżeli same tego nie potrafiły, czy to z braku przeszkolenia, czy braku talentu do tej mocy. Mistrz Jedi stworzył je głównie dlatego, że jego rasa Iktochich była wyjątkowo niewprawna w tej dziedzinie mocy. Wykonano je ze skóry i rogów miejscowych zwierząt. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję patronom za wsparcie. Wpadajcie na kanał na Discordzie, link macie w opisie. No i oczywiście niech moc zawsze będzie z wami.